Cześć! Chciałbym Wam opowiedzieć jeden sposób na rozwiązanie zadania 17 z Kangura 2017 z pytań po 5 punktów. Dlaczego to zadanie akurat wybrałem? Bo na początku wydawało mi się trudne, ale kiedy znalazłem sposób na rozwiązanie tego zadania, pomyślałem, że może podzielę się z Wami tą wiedzą i opowiem Wam, jak rozwiązać to zadanie tym jednym sposobem. I teraz zaraz sobie przeczytamy treść zadania i będziemy musieli przygotować sobie kartkę do tego sposobu. I no, co dalej? Chyba pora zaczynać, no bo już zaczynamy, dobra. W każde puste pole diagramu wpisujemy liczbę dwa razy większą albo o 4 większą od liczby z pola poprzedniego. Której z poniższych liczb na pewno nie będzie w ostatnim polu. I teraz muszę Wam pokazać ten sposób. Już Wam pokazuję. Tutaj najpierw narysujmy sobie takie 4 fajne linie. Jedna, druga, trzecia, czwarta. I wpiszmy sobie na początek pierwszą liczbę, którą będzie 1, bo tutaj jest pokazane 1. Czyli robimy sobie kółeczko, jedyneczka i zaczynamy. Liczba dwa razy większa od 1 to 2. Liczba o 4 większa od 1 to 5. Liczba dwa razy większa od 2 to 4. Tutaj trzeba będzie trochę dorysować, bo może mi się nie zmieścić. Liczba o 4 większa od 2 to 6. Liczba dwa razy większa od 5 to 10. Liczba o 4 większa od 5 to 9. Liczba dwa razy większa niż 10 to 20. Liczba o 4 większa niż 10 to 14.
Liczba 2 razy większa niż 9 to 18. Liczba o 4 większa niż od 9 to 13. Liczba 2 razy większa niż 4 to 8. Liczba o 4 większa od 4 to 8 też. I liczba 2 razy większa od 8 to 16. Liczba o 4 większa od 8 to 12. Liczba 2 razy większa niż 8 to znowu 16. I tu też będzie 12, bo tu też jest o 4 większa. Liczba 2 razy większa niż 20 to 40. Liczba o 4 większa niż 20 to 24. Tu już możemy sobie to wziąć w kółeczka. Dobrze. I liczba 2 razy większa niż 14 to 28. To też sobie weźmiemy w kółeczko. Liczba o 4 większa od 14 to 18. I liczba 2 razy większa od 18 to 36. Liczba o 4 większa od 18 to 22. Liczba 2 razy większa niż 13 to 26. Liczba o 4 większa od 13 to 17. I tak skończyliśmy nasze 4 kroki. I teraz musimy sobie sprawdzić liczby. Dobrze, sprawdźmy, czy podpunkt A mamy 16. Mamy. Czy mamy 17? Mamy. Tutaj mamy. Czy mamy 22? Mamy. Czy mamy 30? Nie mamy. Czy mamy 36? Mamy. Czyli jedynie nie było 30. Czyli to będzie odpowiedź D, 30. No i skończyliśmy ten sposób. Pa!